Ja w ogóle nie lubię chodzić do kina, a szczególnie nie chodzę na filmy polskie w ogóle. Nudzi mnie to po prostu. Zagraniczny to owszem, pójdę sobie. No fajne są filmy zagraniczne, wie pan? Już tak można, wie pan, jakoś tak, no ja wiem, no. Przeżyć to jakoś, przeżyć, wie pan? Przeżyć. A w filmie polskim, proszę pana, to jest tak. Nuda. Nic się nie dzieje, proszę pana. Nic. Taka, proszę pana, dialogi niedobre, bardzo niedobre dialogi są. Pana, w ogóle brak akcji jest. Nic się nie dzieje. Pan aż dziw bierze, że nie wzorują się na zagranicznych, proszę pana.